Super, 17.
Co najbardziej mi się podobało w szkoleniu? Najbardziej podobała mi się integracja. Pozwoliło mi się to otworzyć na ludzi. Pozwoliło mi pokonać lęk przed ludźmi. Pozwoliło mi też poznać psychikę innych ludzi, że każdy może inaczej patrzeć na świat i jak rozmawiać z poszczególnymi osobami.
Co mi się podobało najbardziej? Styl prowadzenia.
Sposób rozmowy z klientami.
Presupozycje i możliwości cichego wywoływania emocji.
No właśnie presupozycje. To jest coś.
Czekam tylko, żeby to wypróbować.
Wyznaczanie celów i podział jego na części jest kluczowym z tych zajęć.
3 dni jestem na zajęciach. Jak się mam zmotywować, to do czego? Jak mam użyć perswazji, to najbardziej, tak najbardziej, to przydałoby mi się do. A cel taki wyznaczyć i osiągnąć, to byłby jaki? Zapisz.
Miałam cel wyznaczony, ale teraz uświadomiłam sobie, że muszę go podzielić na mniejsze etapy i do tego będę dążyć.
Odkryłam pewien cel, o którym nigdy nie wiedziałam. Że czegoś pragnę, a nie miałam pojęcia w ogóle o tym.
Dla mnie, myślę, najważniejsze było takie spostrzeżenie: zmień słowa, zmieni się twoje życie.
Ja się dowiedziałem, że wyższy poziom świadomości pozwala opanować sytuację i mieć nad nią kontrolę.
Komu poleciłabym takie szkolenie? Na pewno osobom takim jak ja, które na początku bały się rozmowy z ludźmi.
Henry Ford powiedział, jeśli istnieje jakiś przepis na sukces, to tkwi on w umiejętności dotarcia do cudzego punktu widzenia oraz zdolności spojrzenia na problem nie tylko z własnej, ale cudzej perspektywy. Wejść w buty klienta.